Tylko rok potrwała przygoda Dawida Szwargi na stanowisku trenera Rakowa Częstochowy. Yy, Co można, za co można pochwalić Dawida Szwargę? Za to, że na pewno w Lidze Mistrzów zagrali bardzo dobre mecze w eliminacjach do Ligi Mistrzów. Yy, Niestety odpadli w rundzie play-off, przegrali z F C Kopenhagą Kamila Grabary. Nie udało im się zakwalifikować do tych elitarnych rozgrywek. Yy, Cel europejski udało się zrealizować, bo była Liga Europy, w której to zmierzyli się w grupie D z Atalantą Bergamo, Sturmem Graz i ze Sportingiem Lizboną. I tam przegrali z Atalantą w pierwszym meczu cztery do zera, pamiętamy. Yy, jeszcze przegrali z Atalantą dwa do zera, ze Sportingiem zremisowali jeden do jednego i też przegrali dwa do jednego, a z Sturmem wygrali swój mecz i niestety też przegrali swój mecz i zajęli czwarte miejsce w grupie Lidze Europy z dorobkiem czterech punktów i niestety odpadli z Ligi Europy, ale tam dzielnie walczyli, by się zakwalifikować jeszcze do Ligi Konferencji, ale im się nie udało i odpadli. W Pucharze Polski niestety też w ćwierćfinale polegli z Piastem Gliwicą i nie udało im się obronić Pucharu Polski. I w P K O Bank Polskiej Ekstraklasie też w tej chwili mają miejsce siódme i tracą do lidera P K O Bank Polskiej Ekstraklasy Jagiellonii Białystok siedem punktów, czyli już też nie mają szans na obronę tytułu Mistrza Polski, bo do końca tych rozgrywek zostały zaledwie trzy kolejki i za każdą wygraną są trzy punkty, czyli jak nie trudno policzyć, dziewięć punktów pozostało tylko do podniesienia, a Raków traci siedem, czyli już po tej kolejce Raków Częstochowa pożegna się z marzeniami o tytule Mistrza Polski. To wszystko spowodowało, że Dawid Szwarga pożegna się po tym sezonie P K O Bank Polskiej Ekstraklasy z Rakowem Częstochowym. Dajcie też znać w komentarzach, kogo byście widzieli na trenera Rakowa. Może wielki powrót Marka Papszuna na trenera Rakowa. I też zapraszam do subskrybowania kanału FlixSport, łapek w górę i to tyle.